Czy są jakieś panny na wydaniu?
W twojej okolicy pojawiły się trzy nowe propozycje.
Ile razy mam ci powtarzać, że to ty wynosisz śmieci?
Weź lepiej to miotłę i wróć na niej do domu.
Przeklę cię na niebiosa!
I przestań golić nogi moim mieczem!
Bezbożny.
Dzień dobry, poczta dla szanownego pana.
Znowu te latacznice do ciebie piszą!
Oj, daj spokój! Poczekaj no.
Zostaw.
Ale co, znowu boli cię głowa?
Nie, po prostu nie chcę mi się znowu pomagać ci czarami. Potwór! Potwór ogromny! Potwór! Tam jest potwór, potwór!
Serio, kurwa? To jest ten potwór? O co ci chodzi?
O nic.
No ale co?
Domyśl się.
Ten krasnoludek mówi, że tak, że to jest jego matka! Że jego matka! Niech mnie gry jeszcze.
Ja mówię, młody kolega, jeszcze raz!
Jeszcze
Gdzie się szlajasz?
Ale co?
Gdzie się szlajasz? Dzisiaj śpisz z koniem, rozumiesz?
No i dobra, no.
Do domu! Do domu.
Czy są jakieś nowe dziewoje w okolicy?
Została już tylko jedna.
Dzięki za obejrzenie naszego filmiku. Subskrybujcie nasz kanał Nerdly, lajkujcie i posyłajcie do znajomych.